Przychodzą do nas czasami pacjenci, którzy nie byli u dentysty 20 lub 30 lat. Dlaczego tak długo zwlekali z przyjściem? Prawdopodobnie było to jakaś awersja, dentofobia, tak się to nazywa fachowo. I doprowadzają się do takiego zaniedbania, że właściwie nie wiemy, co można by z tym wszystkim zrobić. Ten pacjent ma nie tylko starte zęby, połamane, ma też paradontozę, już jakieś brakujące zęby. Zmusiła go tak naprawdę do przyjścia do dentysty sytuacja życiowa, czyli pewna okazja w rodzinie, na której trzeba się do zdjęć uśmiechać. Pierwsza tak jakby propozycja, która się nasuwa u takiego pacjenta, co z tym zrobić, to jest pousuwać większość zębów. Po dokładnym badaniu pacjenta doszłam do wniosku, że jednak warto tu uratować wiele zębów. Wobec powyższego plan naszego leczenia obejmował tutaj leczenie paradontozy, czyli leczenie tych wszystkich chorych części dziąseł i kości przy zębach, następnie odbudowa, leczenie samych zębów tam, gdzie jest próchnica, następnie leczenie, które nazywamy leczeniem, już wstępem do leczenia protetycznego i dopiero finał na końcu, czyli już jak gdyby zrobienie całkowite odtworzenie tych zębów, ustawienie nowego zgryzu. W tym przypadku u tego pacjenta trwało to około 3 miesiące. Jak popatrzymy, jaki tu jest zgryz, to widzimy, że zęby są tak bardzo starte, aż dziwi, że nie jest to bardzo bolesne przy jedzeniu. U niektórych pacjentów takie zęby bardzo bolą, tak starte zęby, tak gryzące, a u innych pacjentów z kolei jak gdyby odwrażliwiają się one z biegiem lat i nie jest to strasznie dokuczliwe. Zobaczmy w bocznych odcinkach. Braki zębów powodują to, że wysuwają się te zęby, które nie mają kontaktu z przeciwstawnymi. Oczywiście tak nie może zostać. Jak odtwarzamy uzębienie, to musimy doprowadzić do tego, aby była linia zgryzowa prawidłowa, płaszczyzna zgryzowa prawidłowa, tak aby to było nie tylko ładne, ale również funkcjonalne, czyli żeby dało się tym dobrze jeść. Dolne zęby, gdzie mamy już troszkę braków. Mamy też zęba, przy którym jest olbrzymia zmiana w kości, już tego się nie da wyleczyć, ten ząb będziemy musieli usunąć.
I tak naprawdę to usunęliśmy tylko jednego zęba u tego pacjenta. Wykonany jest pierwszy etap, to jest takie prowizoryczne odtworzenie zębów, prowizoryczne odtworzenie zgryzu i to nazywa się mock-up. I to, co tutaj widzimy w łuku górnym i w dolnym, to jest takie zupełne prowizorium na pewien czas, około 2 tygodnie do miesiąca i sprawdzamy, czy pacjent się w tym dobrze czuje, czy jest mu wygodnie, czy potrafi jeść, czy nie bolą go stawy skroniowo-żuchwowe, czy nie ma męczliwości mięśni, czy bóli głowy, bóli szyi, karku. Jeżeli to wszystko jest ok, a u tego pacjenta tak było, nie zgłaszał żadnych dolegliwości, wręcz zgłaszał, że jest poprawa, że się lepiej z tym czuje, to wobec tego jest to przyzwolenie na to, aby działać dalej, czyli robić dalej tą odtwórczą, protetykę odtwórczą i oczywiście też leczenia. Tak wygląda już pacjent po leczeniu, po tych 3 miesiącach. Mamy wykonane piękne korony cyrkonowe w górnym łuku. Tu na dole też są korony i mosty, tam gdzie brakowało zęba, a nie było kości, żeby zrobić implant, zrobiliśmy most. Podobnie w odcinku tutaj bocznym. Tu po usunięciu tego zęba, o którym wspominałam wcześniej, że on nie nadawał się już do niczego, bo była bardzo duża zmiana, torbielowata duża zmiana, to tutaj musimy poczekać na wygojenie się kości, a następnie przy pewnej regeneracji tej kości nadbudowie będziemy mogli tutaj wszczepić implant i będzie pełny łuk zębowy. Pacjent wygląda, można by powiedzieć, rewelacyjnie. Odtworzyliśmy, cofnęliśmy czas o 40 lat, myślę tak mniej więcej. Są bardzo ładne, zdrowe dziąsła. Jak porównamy to z naszym zdjęciem wstępnym, tak wyglądał pacjent, kiedy zgłosił się do nas. Także jest to olbrzymi sukces w leczeniu i duża satysfakcja dla nas, ale również dla pacjenta, który właściwie był przekonany, że będzie musiał wszystkie zęby usunąć i wykonać jakieś uzupełnienia typu proteza. Także został odratowany z protezy i mamy wykonaną bardzo ładną, bardzo naturalną pracę protetyczną i dzięki koronom i mostom uzyskaliśmy ten efekt.